Dzień dobry, kochani. <laughs> Słuchajcie, kochani, wiem, że wyglądam niezbyt wyjściowo. Mam nos totalnie zatkany, ale kurczę, wstałam wcześniej, jest po piątej, 5:23 dokładnie. Szybko się muszę przygotować. Umyłam sobie już ząbki, buźkę, poranna toaleta. <laughs> No i za chwilę znowu się widzimy. <laughs> Tutaj się mój obiadek robi. Zobaczcie, jak fajnie odgłosy daje. No dawaj odgłos paszczowo. <laughs> Tutaj mam sosik grzybowy, to według przepisu Agi z Irlandii. Agi 81, <laughs> którą po prostu kocham. No i to jest bajgel. Zabieram go ze sobą dzisiaj. A tutaj się tostują pyszne chlebki i zaraz sobie zrobię szybciutko śniadanko. Jeden głodomór. No powiedz coś. Halo, przywitaj się z wszystkimi. Fifi. Powiedz coś. Tutaj się robią moje tościki z dżemorem. Zaraz będę je jadła z herbatką z samego rana. Mniam, mniam, mniam. Jak słyszycie, nadal mam katar, także no, <laughs> muszę się ogarnąć, zrobić sobie makijaż i się do Was odezwę niebawem z przystanku. O, <laughs> do zobaczenia. <laughs> Pogoda zapowiada się super, także myślę, że będzie przyjemnie dzisiaj. Pewnie i tak nie zrobię sobie całego makijażu, jak to ja. No dobra, ale odezwę się niebawem. Jak widzicie, kochani, nie mam zrobionego pełnego makijażu, jeszcze się tak do końca nie uczesałam. Znaczy uczesałam się, ale no muszę sobie poprawić fryzurę, makijaż dorobić, ale to dopiero w pracy. Trochę się wkurzyłam, bo przed chwileczką machałam na autobus, ale się nie zatrzymał. Uff, miałam ochotę pokazać mu środkowy palec, ale no wstrzymałam się. W sumie nie miałam ręki ani palca <laughs> wolnego. No, także jedzie następny teraz i szybko do niego wsiadam, skakuję. Oczywiście ostrożnie, jak najbardziej. I jedziemy do pracy. Do pracy będę jechała gdzieś 20 minut, 25 minut, zależy jak szybko będzie jechał autobus. No, a teraz zobaczcie, jak tutaj jest bardzo gwarno na tej mojej ulicy. Tę ulicę właśnie słychać zawsze z filmików, jak nagrywam dla Was. Tu jest przystanek autobusowy. Tam jest kościół z tyłu. A ja mieszkam o tam, tam, tam gdzieś. <laughs> A tutaj jeżdżą autobusy i samochody.
Zobaczcie ulicę Hammersmith. To jest ta główna ulica. Tam są dalej sklepy. Wiem, że trochę drży obraz, ale chciałam wam pokazać. No niby poranek, a trochę się tutaj i samochodów, i ludzi kręci. Wchodzę w zaułek i tutaj już zaraz będę przekraczała bramę mojej pracy. Za chwilę będę sobie kończyła właściwie makijaż, no i zabierała się do pracy. No ale przed tym jeszcze jakaś herbatka. No, ale potem jeszcze na pewno się do was odezwę. No, to ja jestem już w pracy. Najpierw zrobię to, co mam zrobić, a potem sobie dokończę makijaż. Czyli mowa o tym, że muszę zacząć coś robić, czyli pracować. No, ja sobie tutaj siedzę w takim pokoju redakcyjnym. Mam swoje centrum dowodzenia i będę teraz pracować nad wiadomościami lokalnymi, bo na tym polega moja praca. Dobrze, kochani, w takim razie no, <laughs> zabieram się do pracy. Oto dyrektor Polskiego Radia Londyn. <laughs>
Co my tak z bliska?
Marcin Techniczny.
No, Marcin płytowy, techniczny, piratowy i w ogóle.
Informatyk.
Nie lubię tego z bliska.
O czym wszystkich informujesz?
Ja zajmuję się
Co tu masz? Fun Acid Drinkers.
Acid Drinkers.
Czym się zajmujesz?
Ja się zajmuję wszystkim.
Wesołych świąt.
Idziemy do studia. A, Londyn.
O, dzień dobry! Kto to nas tutaj przywitał piękną kamerą? <laughs>
<laughs> Oto piękny Robert Jasiewicz o pięknym, aksamitnym, radiowym głosie.
Myślałem, że powiesz, że o pięknym uśmiechu, no.
Też.
<laughs>
Najpierw na ciebie.
Zaczynamy zaraz serwis i najważniejsze informacje z Wielkiej Brytanii. O, teraz nie widać.
Wrócić wiosenny uśmiech.
O, pokażemy naszą konsuletkę.
A wiesz, czasu kopię sobie basen oraz porządkuję ogród. Wow, no też bym coś...
Chyba jakieś fasola zrobimy.
Dentystycznego i innych.
No takie dary.
Dyspozycji czekają lekarze rodzinni.
O, tyle mamy reklam.
Diagnostyka w jednym
Lubią nas nasi sponsorzy.
7 dni w tygodniu. Zadzwoń i zabukuj wizytę.
Te firmy nam zaufały.
305 90 96 albo wejdź na www.green.
Proszę bardzo, Asia, Ania Mucha i ja.
Operator. Zapowiedz najpierw.
A! Cholera.
Nowa atrakcja w Londynie. Centrum będzie można zobaczyć z lotu ptaka. Siatkarze Polonii Londyn gośćmi ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Londynie. W wiadomościach powiemy również o weekendowej paradzie łodzi.
Jest 10:30, czas na wiadomości Polskiego Radia Londyn. Joanna Figlak.
W Londynie uruchomiono nową atrakcję turystyczną – loty helikopterem nad centrum miasta. Przejażdżka zaczyna się w Battersea lub Red Hill. Przelot odbywający się wzdłuż Tamizy trwa około 20 minut. Na trasie zobaczymy m.in. Buckingham Palace, London Eye i Canary Wharf. Dodatkową atrakcją są loty o wschodzie i zachodzie słońca. To gratka dla miłośników fotografii, umożliwiająca zrobienie wyjątkowej panoramy miasta z lotu ptaka. Podniebne przejażdżki kosztują zależnie od lotniska wylotu 129 lub 199 funtów od osoby. Na kolejne wiadomości zapraszam już za niespełna 2 godziny.
To już za 28 minut godzina 11. Dziś w Londynie zachmurzenie małe, piękne słońce świeci. Asia mnie tutaj kręci kamerą. Asia, do czego ten reportaż? Gdzie on się później pojawi, powiedz?
Ja muszę mówić?
No mowa, co tam, no.
Na YouTubie się pojawi.
Na YouTubie, na Asi kanale, tak?
Jest.
Kanał się nazywa.
Mam dwa kanały, które podać?
Dwa kanały. Podaj dwa. A który lepszy?
<laughs> Podziemny.
<laughs> Jeden jest dla dorosłych po 22, <laughs> a drugi mogą oglądać wszyscy. Nie no, żartuję.
Zwał jak zwał.
Który kanał polecamy?
Figielka UK.
Figielka UK. Na ten kanał możecie wejść i tam już niedługo zobaczycie filmik tutaj z naszego studia.
Albo TV.
Albo TV co?
No nie, Figielka TV też jeszcze jest.
Aha, Figielka TV albo Figielka UK. Na te kanały wchodzicie i tam już niebawem zobaczycie ten wspaniały filmik z naszego studia.
Zobaczycie, jak Robert tutaj pięknie się uśmiecha do Was.
Tak, oczywiście, ja się cały czas uśmiecham. Banana mam dzisiaj od samego rana. A to dlatego, że już kończę program i zaczynam długi weekend. <laughs> Mam nadzieję, że wy również za kilka godzin rozpoczniecie. Dajcie jeszcze znać, jak zamierzacie ten długi weekend spędzić. Za chwilę tutaj to miejsce zajmie Artur Kieruzal i on poprowadzi dalszą część naszego przedpołudniowego, a później jeszcze kawałek popołudniowego programu. No to co, macham do kamery, bye bye i mówię do usłyszenia. Bawcie się dobrze. Hej!
Londyn.
Dzięki!
To muszę wyłączyć.
Co musisz, co musisz? Kurtek tutaj się nie wiesza, tam jest wieszak.
Naczelny właśnie mnie ochrzanił, że tutaj wisi nie moja kurtka, tylko mój kapotek, no. No. Naczelny mi opierdzielił, no.
Za co?
Że wisi tutaj moja marynarka. A ja co chwilę ją ubieram.
Yeah.
<laughs> Hamuwa. <laughs> Wszystko powiem, wszystko powiem. <laughs> Wszyscy się dowiedzą. O.
Tylko nie mów, że ja też powiesiłem, ale gdzie indziej.
Jak sami widzieliście, u mnie w pracy wszyscy są bardzo wyluzowani i pozytywni. I o to chyba chodzi, <laughs> bo gdyby nie to, to bym się tutaj tak dobrze nie czuła. Mam fajne szefostwo, mam fajnych kolegów i koleżanki, także trzeba przyznać, że naprawdę trafiłam w cudowne miejsce. Poważnie mówię. Zaraz mam kolejny serwis, ale tym razem już Was nie zabiorę do studia. Jem sobie właśnie owoce, zobaczcie. Takie o, już prawie zjadłam wszystkie. <laughs> Widać je? Widać. Lunch też był i teraz oczywiście deser. No i popijam sobie pyszną herbatkę z sokiem malinowym. Bardzo dobra. A słodka. Ojej. <clears throat> Zabrałam Was do centrum handlowego na Hammersmith. Czekam na swojego męża. No i właśnie teraz próbuję się jakoś skryć, bo dziwnie na mnie ludzie patrzą. Ale co tam. Tak sobie tutaj mamy pochodzić po sklepach, ale nie będę za bardzo wyciągała kamery w sklepach, bo nie chcę robić problemów ani sobie, ani <laughs> mojemu mężowi. On nie lubi zwracać na siebie uwagi. Teraz idziemy zobaczyć nowe telefony. No i to tyle. Już jestem po pracy, nadal mam katar, nie przeszedł mi katar. Myślę, że jeszcze kilka dni może i w końcu się go pozbędę. Weekend zapowiada się cudownie, także myślę, że tak, skrócona wersja majówki może być bardzo przyjemna. Nie ma tak jak w Polsce, tyle dni mają wolnego. U nas niestety mamy wolne tylko w poniedziałek. Ja na szczęście mam wolne w poniedziałek. Do pracy nie idę. No, dobra. To w takim razie tyle centrum handlowego. Może jeszcze wam gdzieś pokażę jakieś fragmenty sklepów, a ja idę szukać mojego męża. To jest The Body Shop. To też jeden z moich ulubionych sklepów, Game, z grami. Tam jest Burger King. Poundland, funciak taki duży. To jest wszystko w funciaku. No i to jest takie mniejsze centrum handlowe. Fifi.
Tak. Zobaczcie, kogo teraz oglądam. Po 18:00.
Co zjeść na kolację?
Lajfa.
Tosty.
Dziewczyny lajfa robią.
Albo sandwicze takie.
Ciekawe, czy coś powiedzą. Bo im napisałam.
Hania, teraz dołącz do live'a, siostry będą w komplecie. Dawaj, Hania. Chcesz?
Napisałam im o lajfie.
Wszystkie siostry. Jeszcze figielki brakuje. Siostry, figielka to też ma.
No.
Jasne, już lecę.
A właśnie Figielka pisze, człowiek wraca z pracy i od razu miło. A teraz uwaga, niespodzianka. Nakręcę was w moim daily vlogu. Lola, ha, ha, ha. <laughs> O nie. Uśmiechaj się, bo nas Figielka kręci.
<laughs>
Czekajcie, muszę się poprawić.
Czekaj, ja sobie przypudruję nosa.
Biust poprawiłam.
Głupole. <laughs> Machnij biustem, kurczę Kajmanowa. <laughs> Truskawa, uśmiechaj się.
Witamy wszystkich Manowo.
Teraz nie mogę czytać komentarzy, żeby ładnie wyjść na filmie.
Co? Jeszcze raz.
Nie, no dobra.
Pokaż nos.
Koniec już tego pozowania.
Byście mogły mieszkać.
A mogę? Możesz, możesz. Tylko czy ja mam Hanię tutaj?
Figielka nam pisze, że mogłybyśmy mieszkać tam u niej. Kiedy lecimy? Wiesz, jaki ja mam lęk wysokości, ale polecimy kiedyś do Figielki, polecimy.
No, obiecanki, cacanki, o głupiemu radość.
Już sobie to obiecałam. Moja koleżanka leci teraz do swojego chłopaka 5 czerwca właśnie do Londynu. Powiedziałam jej, że wyślę dla Figielki coś. Znaczy...
<laughs>
Nic nie mówię.
Wszystko słyszałam.
Dobra, poszło zaproszenie do Hani.
Wszystko słyszałam. <laughs>
Figielka napisała: ok, uwaga, bo Hani nie mam u siebie, musisz poprawić biust i poproszę Kajmanową i Truskawkę też o poprawienie biustu, dostanę więcej wcichów w górach, haha, żart.
A ten Krzysztof ma ciebie, Olga, w kręgach?
Ma.
Głupie wariatki, no.
Chyba dodałaś mnie, Krzysiek? Czekajcie, muszę pozę, bo Figielka...
No bo wiesz, tak, bo ja mam imię i nazwisko, nie? Nie chcę tak tutaj rzucać imieniem i nazwiskiem.
Truskawa po prostu.
To Krzysiek, wejdź na Google Plus, na profil Olgi i tam znajomy.
Cześć kochani, to ja, to będzie już moje ostatnie wejście. Wiem, że wyglądam do niczego, ale wyglądałam tak zresztą przez cały dzień, ze względu na to, że no jestem jeszcze chora i no niezbyt fajnie to wszystko jakoś tak na mojej twarzy się prezentuje, także przepraszam Was najmocniej. Jeszcze byliśmy z Wojtkiem w Tesco, zrobiliśmy małe zakupy, właściwie małe, no nie takie małe, ale małe jeżeli chodzi o ilość, ale kupiliśmy dużo rzeczy takich, których nam brakowało już.
No i tak już to będzie wszystko się prezentować. Cały mój dzisiejszy daily vlog, <laughs> czyli dzień ze mną po prostu. Teraz sobie jeszcze poczytam do snu. Mam tę książkę, którą dostałam od Karoliny Taty w zeszłym roku. W ogóle dostałam mnóstwo książek od Karoliny Taty. Tę książkę od Karoliny Murakamiego, <laughs> która mi zrobiła prezent i przysłała, przeczytałam. Naprawdę <laughs> polecam. Strasznie zakręcone książki, ale trylogia jest po prostu naprawdę no, <laughs> warta polecenia. Trzeba przez nią przebrnąć, jeżeli lubicie tego typu książki. A ja teraz czytam książkę, jestem na 124 stronie. Książka jest, nie wiem, czy dobrze to przeczytam, Candace Bushnell, Piąta Aleja. To jest ta książka. Jeżeli ktoś czytał, dajcie znać. Powiedzcie, czy wam się podoba, czy nie. Słuchajcie, no, <laughs> powiem szczerze, że czytam na razie, czyta mi się dobrze. Dzisiaj mam zamiar właśnie tą książką pójść do łóżka spać. Już jestem właściwie na swoim łóżku. I zaraz będę właśnie zabierała się za czytanie. No, to w takim razie ja się z wami żegnam. W ogóle tutaj zasłaniam lampkę, ponieważ ta lampka mi się tutaj włączyła, ale... <laughs> No, w każdym razie mam nadzieję, że w miarę miło spędziliście ze mną dzisiejszy dzień i że wam się podobał ten vlog. Mam nadzieję, że nie będzie za długi. To co? Jeżeli wam się podoba, kciuk do góry. <laughs> Jeżeli nie, to w dół. Jestem gotowa na wszelką krytykę. Powiedzcie, co robię źle, czego byście nie chcieli w takich vlogach. Jeżeli w ogóle chcielibyście kiedyś jeszcze taki vlog, taki powtórkowy, bo mój cały tydzień wygląda bardzo różnie. Nie codziennie jestem w radiu, pracuję też gdzie indziej. Gdzieś indziej. <laughs> No ale powiem wam szczerze, że nie dałabym rady zrobić jakby, no, połączenia tych dwóch dni, bo byłoby to strasznie długie. A tam raczej kamery bym nie mogła zabrać. Ale to kiedyś wam zdradzę moją drugą stronę medalu. <laughs> No, to byłoby na tyle. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Dziękuję, że wytrzymaliście. Kochani, ściskam, całuję i do miłego zobaczenia. Pa!